Ja już abstrahuję od tych pańskich opisów, które według mnie są po prostu pewnym aktem bardzo źle rozumianej propagandy. Proszę Państwa, ja wiem jedno, Państwo są w beznadziejnej sytuacji. To, co się wyprawia w Polsce, jest nie do obrony. Państwo mają, że tak powiem, płacone za to, żeby tego bronić. Naprawdę serdecznie Państwu współczuję.
Przejdziemy do serii pytań. Widzę, że jest bardzo wielu chętnych, dlatego ustalmy zasady. Jedno pytanie na jedną redakcję. Chciałbym, aby możliwie największa grupa dziennikarzy miała szansę zadać pytania. Bardzo proszę, pierwsza redakcja, pierwsze pytanie.
Dzień dobry, panie prezesie, dzień dobry panom, Jakub Sobieniowski, Fakty T V N. Panie prezesie, chciałbym zapytać, czy T V P powinna dalej mieć prezesa na telefon, telefon polityka, na pański telefon i to w środku nocy, właśnie o trzeciej w nocy. Tak było, sam pan o tym opowiadał. Czy tak powinno być dalej?
Panie redaktorze, to było tak, jeśli ta sprawa interesuje opinię publiczną, bo nie jestem taki bardzo pewien tego. Otóż ja wróciłem właśnie o tej porze do domu i chciałem zobaczyć, co w telewizji. Zobaczyłem, że jest brak sygnału. Wiedziałem, że o tej samej porze, bo byliśmy razem w Krakowie, wrócił marszałek Terlecki.
O trzeciej w nocy, panie prezesie.
Tak, o trzeciej w nocy, więc zadzwoniłem do marszałka Terleckiego. No i marszałek Terlecki mi potwierdził, że tak rzeczywiście jest, że brak sygnału. Później dzwoniłem jeszcze do dwóch osób, no ale one spały, nie odbierały telefonu. I po dłuższym zastanowieniu doszedłem do wniosku, że chyba w tej sytuacji trzeba zadzwonić do prezesa telewizji. Co prawda znam go no, nieporównanie mniej niż prezesa Kurskiego, którego znałem jeszcze od jego bardzo młodych, a moich stosunkowo młodych lat, ale go jednak już trochę znam. No i zaryzykowałem, bo to rzeczywiście towarzysko no nie była sytuacja najłatwiejsza. No ale zaryzykowałem i dowiedziałem się, i to mnie bardzo ucieszyło, że to jednak jest tak, że ja nie mam odpowiedniego dekodera i nic się innego nie stało.
Ale czy ta sytuacja świadczy o niezależności T V P i prezesa?
I rzeczywiście komuś, komuś to, komuś to e, rzeczywiście opowiad- opowiedziałem, jakoś to się rozeszło. To chodziło o to, czy Telewizja Polska została wyłączona, czy też nie.
Ale czy to świadczy o niezależności T
To nie
Panie
V P i
świadczy,
redaktorze, proszę pozwolić, dać,
prezesa?
to, to,
proszę dać odpowiedzieć panu prezesowi, dobrze?
panie redaktorze, to
Pan już zadał pytanie, teraz...
Prezes nie odpowiada na pytanie.
nie, to nie oznacza żadnej zależności, to jest po prostu Pytanie o to, czy coś działa, czy nie działa i każdy polityk, czy w ogóle każdy obywatel może takie pytanie zadać, jeżeli jakąś osobę zna.
O trzeciej w nocy.
A cała bajka o szefach na telefon z całą pewnością odnosi się do dzisiejszej sytuacji, bo to na pewno są szefowie na telefon, to są ludzie, którzy zdecydowali się na łamanie, łamanie prawa, na mm, sytuację, która budzi sprzeciw także przynajmniej wśród bardzo dużej części dziennikarzy, ale budzi także coś, no nie chcę używać zbyt ostrych słów, no ale budzi pogardę po prostu, taką głęboką pogardę, bo tutaj ta, to podobieństwo do sytuacji z okresu stanu wojennego jest uderzające i naprawdę bardzo mi przykro, że tacy ludzie mogą dzisiaj funkcjonować w mediach publicznych.
Czy tak ma być dalej, panie prezesie?
Tyle mogę panu odpowiedzieć i
A je, jeżeli
Bardzo dziękuję.
dziękuję bardzo.
można, to ja bym dodał do tego, bo taka godzina, pan redaktor mówi o trzeciej nad ranem.
Nie.
Ja o trzeciej nad ranem przyjechałem do Polskiej Agencji Prasowej. Tam wtedy kilkunastu silnych panów, czyli takich, o jakich mówił Donald Tusk w kampanii wyborczej, przejmowało budynek. Była trzecia nad ranem. Była trzecia nad ranem.
I dzisiaj te osoby, które są w mediach publicznych, są i na telefon, i na posyłki, i to widzimy każdego dnia. Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Kolejna redakcja. Bardzo proszę, kolejna redakcja. Bardzo proszę się przedstawić.
Nie wiem, czy mikrofon działa. O, działa. Nie wiem, dlaczego przed chwilą nie działał, jak mój kolega próbował zadawać pytanie. Agata Adamek, T V N dwadzieścia cztery.
Bo zadał nawet ich kilka.
Panie prezesie, ja chciałam zapytać, czy pan uważa, że posłowie Kamiński i Wąsik powinni uczestniczyć w kolejnym posiedzeniu Sejmu? W jakim charakterze uczestniczą w związku z tym, że mandaty zostały wygaszone? Uczestniczyli w ostatnim i w posiedzeniu komisji? I czy prezydent, czy oczekuje pan od prezydenta kolejnego ułaskawienia? Bo y, prezydent mówi, że poprzednie ułaskawienie jest ważne, no ale gdyby ułaskawił jeszcze raz, no to uznałby, że tamto ułaskawienie jednak było niezgodne z prawem. Czego pan oczekuje?
Bardzo dziękuję za to pytanie, bo akurat o tym nie powiedziałem. Zapadają wyroki, które przypominają najgorsze czasy komunizmu. Otóż ja, wbrew różnym opowieściom, także pewnego bardzo ważnego pana, uczestniczyłem w działaniach opozycji od siedemdziesiątego szóstego roku, a od siedemdziesiątego siódmego byłem w biurze interwencyjnym KOR-u. Zajmowaliśmy się różnego rodzaju nadużyciami, w tym także morderstwami, których dopuszczała się milicja obywatelska. I e, wtedy w sądach warszawskich był taki wydział zwany Wydziałem Gwardii, gdzie załatwiano takie najbardziej już obrzydliwe sprawy, na przykład jakaś rodzina w przypadkowych okolicznościach weszła w spór z jakimś milicjantem, została przez milicję dotkliwie pobita i następnie postawiona przed sądem za pobicie tych milicjantów. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły.
Na czele tego wydziału stała pani, która była jednocześnie pierwszym sekretarzem P O P we wszystkich tych sądach, które były na Lesznie. Wtedy był tam także Sąd Najwyższy. I tak się złożyło, że po dwudziestu mniej więcej latach zobaczyłem tą panią na sali sądowej, bo akurat w mojej sprawie, gdzie byłem uniewinniony, bo miałem kilka spraw karnych wtedy wytoczonych, ona w drugiej instancji to uniewinnienie uchyliła i przekazała sprawę do ponownego rozpatrzenia. Sprawa została umorzona, nie miała żadnych dalszych konsekwencji. Ale byłem, bo, byłem bardzo zdumiony, byłem bardzo zdumiony jej obecnością i może to panią i państwa bardzo zdziwić, ale zapytałem się sędziego Strzembosza, którego wtedy nieźle znałem, nawet może dobrze, skąd ta pani tutaj? No dowiedziałem się, że ta pani nie tylko, że pozostała w sądownictwie, ale ona jest także szefem szkolenia. Ona była wtedy, no to już było dawno temu, ona była wtedy szefem szkolenia w tej szkolnicy, czyli nie tylko, że nie została ukarana wieloletnim więzieniem za swoją działalność, nie tylko nie została usunięta z sądownictwa, ale jeszcze do tego szkoli młodych sędziów. Obydwaj panowie skazani zostali skazani i o tym kiedyś na tej sali już mówiłem, w sposób skandaliczny, całkowicie bezprawny, za to, że walczyli z korupcją. Ta władza, która jest dzisiaj, nie chce walki z korupcją, bo to jest władza systemu trzeciej Rzeczypospolitej, systemu postkomunistycznego, a jednym z fundamentów tego systemu była właśnie korupcja i za to zostali skazani. Mają prawo uczestniczyć w posiedzeniach Sejmu, a to ułaskawienie, które w pewnych szczególnych okolicznościach zastosował pan prezydent, jest oczywiście w dalszym ciągu ważne. Mam nadzieję, że kiedyś ludzie, którzy dopuścili się tych nadużyć, staną przed sądem i zostaną z odpowiednią surowością, bo to jest bardzo ciężkie przestępstwo, to czego się dopuścili, ukarani.
Bardzo proszę, kolejna redakcja. Panie redaktor, umawialiśmy się na coś. Szanowna pani redaktor, bardzo proszę dopuścić kolejnego dziennikarza do mikrofonu, bo są również inne redakcje, a chcielibyśmy, żeby wszyscy mieli możliwość zadania pytania. Czy jest kolejna redakcja jakaś, która chciałaby zadać pytanie, czy kończymy konferencję prasową? A jest, proszę bardzo.
Dzień dobry, Patryk Michalski, Wirtualna Polska. Panie premierze, chciałbym zapytać o to, czy nie dostrzega pan hipokryzji w niektórych działaniach polityków Prawa i Sprawiedliwości? I dwa przykłady. Jeśli chodzi o media publiczne, wszyscy mówią politycy Prawa i Sprawiedliwości o obronie wolności mediów, a nie było protestów, kiedy T V P była tubą propagandową Prawa i Sprawiedliwości, porównywała gejów do pedofilów, kiedy nie były transmitowane żadne konferencje prasowe głównych polityków opozycji, kiedy Donald Tusk był przedstawiany w podkręconych czerwonych barwach.
Tych przykładów jest dużo, dużo więcej. Wtedy nie było żadnych protestów, jeśli chodzi o standardy T V P. Często nie byli zapraszani reprezentanci partii opozycyjnych, a zdjęcia zamordowanych cywilów z Ukrainy służyły tak naprawdę do uderzania w polityków opozycji. Drugi, ostatni przykład. Beata Szydło teraz mówi, była premier, o tym, że łączenie mandatu prokuratora generalnego i senatora i posła jest niezgodne z konstytucją. Wiemy, kto był prokuratorem generalnym, poseł Zbigniew Ziobro. Czy to nie jest hipokryzja w tych przypadkach, o których mówię? Dziękuję.
Panie redaktorze, ja już abstrahuję od tych pańskich opisów, które według mnie są po prostu pewnym aktem bardzo źle rozumianej propagandy, którą ludzie mojego pokolenia, czyli tacy, którzy świetnie pamiętają komunizm, przeżyli w nim czterdzieści lat, no doskonale pamiętają. Ale e, niezależnie od tego proszę pamiętać, że mieliśmy po drugiej stronie T V N, który pod tym względem, to znaczy jeżeli chodzi o brak obiektywizmu i różnego rodzaju chwyty, działania zmierzające do skompromitowania władzy, no bił telewizję publiczną, nawet gdyby przyjąć te pańskie twierdzenia, które są nieprawdziwe, e, na głowę. To, co tam się wyprawiało, to przechodziło wszelkie podobieństwo. To był jeden gigantyczny skandal. To była propaganda w stylu, których już, którego już nie chcę porównywać, no bo po prostu chcę się trzymać pewnych ram, ale można by to porównać naprawdę do najgorszych czasów dwudziestego wieku. Dziękuję panu.
Bardzo proszę, kolejna redakcja. Panie redaktorze, bardzo proszę nie okupować mikrofonu. Dajmy szansę innym dziennikarzom, bo też kolejna... Chociaż T V N już zadawał pytanie, czy jest jeszcze jakaś inna redakcja, która chciałaby zadać pytanie?
Zostaliśmy wpuszczeni.
Bardzo. Ja wiem, ale umawialiśmy się, bo jest dużo dziennikarzy, że każda redakcja będzie mogła zadać jedno pytanie. Bardzo proszę tutaj, proszę puścić kobietę. Państwo w T V N mówicie dużo o prawach kobiet, a kobieta stoi za pana plecami. Proszę puścić. Ale wpuśćmy kobietę, dajmy szansę kobietom. Czy kończymy konferencję? Państwo już nie macie pytań? Bardzo proszę, pójdźmy redakcję. Dopuśćmy redakcję, bardzo proszę.
Dzień dobry, Joanna Mąkosa, Radio Z. Ja, ponieważ tutaj koleżanka nie, nie zdążyła dopytać, bo został włączony jej mikrofon, chciałam zapytać pana prezesa o ten gest Kozakiewicza w Sejmie, pokazany przez Mariusza Kamińskiego w stronę posłów Koalicji Obywatelskiej.
Dzień dobry.
Czy tak powinna wyglądać debata w Sejmie?
Ja nic nie wiem o żadnym geście Kozakiewicza, znaczy wiem, co to jest gest Kozakiewicza i doskonale pamiętam tą piękną chwilę, która cieszyła i tylko nie tylko Polskę, ale kawał świata. Natomiast nie, nie widziałem tego gestu i dlatego uważam, że to jest po prostu e, jakiś element, no nazwę to bardzo łagodnie i elegancko manipulacji. Także dziękuję pani.
Szanowni Państwo, bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dziękuję pani.
Czy są jakieś pytania najlepiej w temacie może dzisiejszego spotkania, konferencji, tego co dzieje się w Polsce z mediami publicznymi, jak łamane jest prawo?
Proszę Państwa, proszę Państwa, ja wiem jedno, Państwo są w beznadziejnej sytuacji. To, co się wyprawia w Polsce, jest nie do obrony. Państwo mają, że tak powiem, płacone za to, żeby tego bronić. Naprawdę serdecznie Państwu współczuję. Dziękuję Państwu.
Na tym kończymy naszą konferencję prasową. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.